Także na dzisiaj popracowane, elegancko, bardzo się cieszę. E, no i lecę do pana z Wednesbury, e, naszego klienta. E, no i e, wypadek jego będziecie mogli zobaczyć na MyDayu, zarówno na Instagramie, jak e, na MyDayu na fejsie, na moich kontach. E, no i e, morał jest tego taki, pamiętajcie, żeby mieć kamerki, bo gdyby nie ta kamerka i zapis tej kamerki właśnie, e, no to pan, e, do którego jadę, e, pan Marek <clears throat> nie udowodniłby swojej winy, ponieważ na rondzie jest zawsze fifty fifty, ale dlatego, że ta pani była e, na e, outgoing lanes i my byliśmy na inside lanes, e, czyli byliśmy na wewnętrznym, mieliśmy to na strzałkach nagrane. Możemy to udowodnić, a ja mogę jechać z dokumentami do pana. Także zobaczcie, jak to wyglądało. Pamiętajcie, kupujcie kamerki i dzwońcie do mnie. Pamiętajcie, stukanko, pukanko, zadzwoń do krawacika, posianko. Ja właśnie zaraz zakładam krawacika i lecę do pana Mareczka załatwić mu sianeczko. No więc tu chciałem wam pokazać, mili państwo, wypadek dosłownie pod lotniskiem. Pan jechał zawieźć swoje koleżanki, znajome, no i też panią doktor. Tak wyglądały jego uszkodzenia po wypadku. E, pani nieostrożna, jak widzicie, chyba myślała o tych lajkach na Instagramie, bądź gdzieś tam, gdzieś, nie wiadomo gdzie, a wypadek przypominał mi tą sytuację kultową.
Robimy na rondzie zawracanie.
Zawracam.
No, takie trudne. A kierunkowskazu nie włączasz. Jedź. Matko jedyna, matko jedyna, nie, no idziesz do domu, naprawdę, nie, no to siwy dym.
Co, Małgosiu? Idę. Nie, ja idę, Małgosiu, naprawdę idę. No, idę do domu, to nie ma sensu.
Co ty to teraz zrobiłaś?
To nie ma sensu. Nie, naprawdę, mówię ci, nie wiem, Małgosiu, nie wiem, co jest. Nie wiem. A idziemy teraz.
W lewo. Tak, dwójeczkę sobie daj, dwójeczkę.
Tam, gdzie...
No jedź już, no jedź, no. Tak. Po czarnym asfalcie, tak?
Tak, ja wiem.
Tak.
A co teraz się stało?
No i co? No i co? No i gdzie?
No właśnie, to oni nam zajechali.
No on jest stoi źle.
No właśnie.
No chłop aż wotar włos. Ale Marysia, no takie hece.
Zaraz nie wiem.
No gdzie chłopu wjeżdżasz na jego pas? No co ty robisz? O czym ty myślisz?
Nie, ja wysiadam. To nie ma sensu.
Mówki są, jak widać.
Zamykam drzwi do naszego dobrobytu. Informacja jest i w drogę. Komu w drogę, temu hajs. No, a wracając do naszego pana Marka z Wednesbury, ma niewątpliwie pecha, bo w ostatnim czasie uderzył w niego gościu. No i tak chwileczkę wcześniej opowiadał mi o tym zdarzeniu. No i niestety owy pan e, uderzył go, no i niestety uciekł. No i tą sprawę, którą jego prowadzimy, to jest M I B. No i bardzo ważne jest rozdzielić obrażenia i o nim porozmawiać. A tak wygląda jego uszkodzenie po tym wypadku.
To jest, to jest tak. Walnęła, no walnęła w koło, bo tutaj się zatrzymała.
O kurde, ostro.
Kierownica jest przestawiona, puka. No ja jeżdżę, bo muszę jeździć, nie?
Trakcja. No, trakcja.
Albo coś krzywe jest, albo coś, wahacz się wyleciał, bo jest, puka mi przy tym, a nie pukało, nie? Więc w tym momencie, tu nie wiem, czy to lampa jest zarysowana, czy jest porysowana. Jak porysowana?
Wszystko białe od aureoli.
Tak. No ale może być tak, skra-, tak porysowane, że już się nie da tego usunąć, nie?
No.
Czyli teoretycznie lampa do wymiany.
No i tak uśmiechnięty pan z naszych usług kolejny raz stara się z nami o odszkodowanie. No i oczywiście poleca, się poleca nasze usługi. Zapraszamy bardzo serdecznie. Przyjedziemy, dojedziemy, załatwimy.